Drodzy Państwo, my już powracamy. Przypominam, że moim gościem jest Agnieszka Łyko, dietetyk. Witam ponownie po krótkiej przerwie. No właśnie, dla kogo jest wskazana ta dieta oczyszczająca? Jak to wygląda?
Tak jak wspomniałam, dla osób, które powiedzmy źle się czują, tak? Kiedy czujemy zmęczenie, znużenie, ból głowy, ale przede wszystkim również jest skierowana dla osób chorych.
Mhm.
Czyli z jednej strony boimy się, że być może tym osobom chorym może takie oczyszczanie absolutnie nie służyć czy, czy, czy być zakazane, a tu wręcz odwrotnie. Czyli osoby, które na przykład cierpią na problemy jakieś kardiologiczne, nadciśnienie tętnicze, choroby wieńcowe, zmagają się z hipercholesterolemią, osoby, które mają problem na przykład ze stawami, tak, bóle stawu, czyli tutaj problemy z, z kryształkami kwasu moczowego i, i takie diety po prostu świetnie oczyszczają. Natomiast osoby, które mają problemy również skórne, jakieś problemy dermatologiczne, to mogą być jakieś typu powiedzmy łuszczyca, jakieś egzemy i wówczas tego rodzaju choroby rzeczywiście jakby się wyciszają.
Mhm.
Może być tak, że taka osoba zobaczy najpierw takie nasilenie objawów, ale później wręcz przeciwnie, ta skóra się wygładza, robi się coraz ładniejsza. Różne inne jednostki chorobowe, również problemy jakieś ginekologiczne. Także tutaj powiem szczerze, że ma bardzo wiele zalet, również problemy jakieś powiedzmy gastryczne, czy tak jak wspomniałam wcześniej z zaparciami.
Czyli ma ona wiele zalet.
No gdzieś tej równowagi u tych osób brakuje i korzystniej byłoby taką dietę oczyszczającą wprowadzić.
Mhm.
Bardzo wiele na przykład turnusów jest organizowanych w, powiedzmy gdzieś tam nad morzem, tak? Pod, pod kontrolą chociażby lekarza, ale równie dobrze takie diety możemy domowymi sposobami <laughs> też przeprowadzić, także na pewno brzmi to w tym momencie zachęcająco, ale też chciałam powiedzieć, że tego rodzaju diety u osób z tymi schorzeniami, które wymieniłam, naprawdę świetnie się sprawdzają, chociażby u alergików, u astmatyków.
Mhm.
Naprawdę odcięcie się od, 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 od białka, chociażby od produktów mlecznych, które bardzo często gdzieś te objawy nasilają u tych osób, no widzą, widzą znaczną poprawę i czasami na przykład taką dietą, jak, jak pracuję u siebie w gabinecie, można wyłapać też, na co ta osoba jest wrażliwa i jakie produkty jej nie służą.
Mhm. Mhm.
Czyli można przestawić taką osobę na dietę oczyszczającą, powolutku wprowadzając inne produkty i wtedy się wyłapie tego winowajcę, który <laughs> powiedzmy gdzieś jest odpowiedzialny za jakieś tam konkretne dolegliwości.
Mhm. A czy są jakieś przeciwwskazania? Wydaje mi się, że na przykład kobiety w ciąży, prawda, nie powinny stosować takiej diety oczyszczającej, bo wszystkie składniki odżywcze u nich w diecie no, są ważne. Jak to wygląda?
Tak, kobiety w ciąży jak najbardziej, ale przede wszystkim osoby, no bo tutaj musi być odpowiedni, odpowiedni bilans. Oczywiście, że, że jeżeli to są jakieś tam pierwsze dni I, i, ale to tak jak mówię, no, to nie do końca mówimy o takim oczyszczaniu, a już na pewno nie o głodówkowym, ale mogłoby to być jakieś oczyszczanie z kaszami, z owocami, z warzywami i tutaj też nie byłoby jakiegoś błędu w początkowej jakby fazie, tak, pierwszych dni, ale kiedy, yy, yy, kiedy tutaj mówimy jeszcze o jakiejś szerszej populacji, to na pewno są to osoby starsze, które już organizm jest osłabiony, tak, i jeszcze wiadomo, że taka dieta oczyszczająca dodatkowo może osłabić, no to już absolutnie, jeszcze zważywszy na to, że osoby starsze nie lubią pić wody, tak, <laughs> dodatkowo się odwadniają, więc absolutnie im nie polecamy, jak również dzieciom nie wolno robić takich diet oczyszczających i mówi się, że diety oczyszczające, diety warzywno-owocowe leczą nowotwory i pewnie, pewnie tak jest, że organizm rzeczywiście na pewnym, w pewnym etapie głodówki zaczyna zjadać własne choroby i to jest prawda, niemniej jednak jeżeli te osoby już są też wyniszczone, wycieńczone, to absolutnie nie wolno takiej diety u tych osób stosować, czyli u osób starszych, u osób chorych, u osób chociażby z gruźlicą i u dzieci, u kobiet w ciąży jest to absolutnie przeciwwskazane.
Mhm. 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 A czy Pani również takie diety y, stosuje na co dzień? Próbowała Pani?
Próbowałam oczywiście i powiem szczerze, że zawsze co roku staram się zrobić taką dietę oczyszczającą właśnie latem.
Czyli raz w roku takie minimum.
Raz w roku takie minimum, powiem tak, że to są diety raczej warzywno-owocowe.
Mhm.
Raz odważyłam się zrobić sokoterapię, ale, ale wtedy rzeczywiście nie chodziłam do pracy i miałam ten komfort, że, że byłam w domu.
Mhm.
I powiem szczerze, że wyciskanie tych soczków no, był niezły bałagan.
Mhm.
No ale spróbowałam, czułam się komfortowo, naprawdę bardzo dobrze, czyli jakiś ten pierwszy dzień rzeczywiście no, trochę posmutniałam, powiedziałam, o Boże, mam dość, tak? I wtedy przychodzi ta, tak co rozmawialiśmy wcześniej, ochota, żeby zarzucić, że to prawdopodobnie nam nie służy, ale, ale, ale no, należy, należy, że tak powiem, wytrzymać i walczyć.
Walczyć. <laughs>
Ja nigdy nie odważyłam się na głodówkę, ale mogę tutaj powiedzieć, że mam kolegę, który, który dzielnie zadziałał i kiedyś do mnie dzwoni i mówi, słuchaj Agnieszka, mówi, muszę ci coś powiedzieć, jestem na diecie. No, no, no to, ale jakiej? No jak? Przecież miałeś przyjść, mieliśmy porozmawiać. No wiesz, mówi, słuchaj, ale nie gniewaj się na mnie, bo to, to jest taka specyficzna dieta, w sumie jestem na głodówce, tak? A ja mówię, no jak się czujesz? No świetnie, rewelacyjnie. A który dzień? Siódmy. A ile będziesz stosował? Dziesięć dni. A gdzie ty teraz jesteś?
Mhm.
No, no właśnie idę pieszo do pracy. Ja mówię, no ale nie jesteś głodny? Nie, nie jestem głodny, chce mi się żyć. Ja mówię, no ale jak? Mówi, no piję wody dużo. A ile pijesz? No cztery pięć litrów, nie? Na dobę.
Mhm.
Także czuł się rewelacyjnie. No w taki sposób też, tak jak mówię, można. Nie rozmawiałam z nim, nie wiem jak on wchodził w tą dietę, jak wychodził. Mam nadzieję, że rozsądnie. No żyje do dnia dzisiejszego.
<laughs> Ma się dobrze.
Ma się dobrze, także, także na pewno nie, nie uprawiał żadnej aktywności fizycznej, bo, bo o tym już kiedyś rozmawialiśmy, że jeżeli są jakiekolwiek diety restrykcyjne, to absolutnie nie wolno dodatkowo męczyć tego organizmu.
Mhm. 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 Pani Agnieszko, już na sam koniec naszego programu zachęćmy naszych telewidzów do tego, żeby właśnie z takiej diety skorzystać, oczyszczającej.
Tak.
Jakie są jej zalety, te najważniejsze?
Przede wszystkim dobre samopoczucie, dobry sen, witalność, chęć do pracy i do życia.
Mhm.
Także jeżeli czujemy, że z nami jest coś nie tak, jesteśmy <laughs> przemęczeni, zmęczeni, mamy wszystkiego dość, to na dobrą sprawę rzeczywiście potrzebujemy takiego detoksu, takiego oczyszczania. Jeżeli boimy się, nie chcemy sami zaryzykować, możemy udać się do specjalisty, niech coś poleci. Dla nas, dla naszego, nie wiem, stylu pracy, czy, czy, czy możliwości, na jakie możemy sobie pozwolić, bo tak jak wspomniałam, jeżeli jesteśmy w domu, możemy sobie zastosować głodówkę, ale jeżeli pracujemy, pierwsze dni można wejść w weekendową na przykład taką dietę warzywną i potem przenieść warzywno-owocową sobie na resztę, resztę tygodnia, jeżeli nasza praca no, nie, nie wymaga jakiegoś takiej mega umysłowego skupienia, bo tak jak wspomniałam, możemy delikatnie przejść ten okres, ale może zakończyć się bólem głowy, a przeciwwskazane jest wtedy branie leków przeciwbólowych, bo my się od tych leków, od tych antybiotyków właśnie mamy oczyścić, bo to jest też główna zaleta tych y, y, diet oczyszczających, że również od tej chemii y, farmakologicznej, tak, która z jednej strony nam pomaga, ale z drugiej strony na pewno też y, zatoksycznia nasz organizm, mhm.
Mhm. Mhm. Mhm.
więc absolutnie jest to błędem, jeżeli ktoś jest na diecie oczyszczającej, boli głowa i mamy się oczyścić z leków przeciwbólowych, przeciwzapalnych, a my je po prostu jeszcze stosujemy. Także zachęcam, jeżeli mamy tylko złe samopoczucie, żeby raz do roku sobie taką dietę tygodniową, dwutygodniową e, zrobić.
Czyli zalet diety oczyszczającej jest cała długa lista. Przede wszystkim czujemy się o wiele lepiej, mamy witalność, chęć do życia.
Młodziej, lepiej, zmienia się cera, tak, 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 zachęcam.
Wszystkim bardzo serdecznie taką dietę oczyszczającą, taki detoks naszego organizmu polecamy. Dziękuję bardzo serdecznie za nasze dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Państwa już teraz zapraszam na krótką przerwę, za chwilę kolejni goście. Do zobaczenia.